No, witajcie na moim kanale. Chcę Wam dzisiaj pokazać feederlinki, które są <laughs> bardzo proste do zrobienia. Nie wymagają żadnych krętlików ani agrafek. Za chwileczkę kamerkę ustawię w inny sposób i pokażę Wam, jak to można bardzo łatwo i szybko wykonać. No i co potrzebujemy do wykonania takiego feederlinka? Koraliczki. O, jak to się wszystko ładnie rozsypało. Zobaczcie, za tyle koralików ja zapłaciłem 1 euro. W Polsce 5 zł, z tego co tu jest na opakowaniu. Do tego plecionka. Najlepiej jak troszeczkę grubsza jest, tak, ta plecionka, bo łatwiej wtedy wykonać to. I zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, tu jest gotowy. O, taki feederlink. I teraz pokażę Wam, jak go wykonać. Obcinam kawałeczek plecionki. Żeby łatwiej było go przeprowadzić przez tą perełkę. Ja zawsze lekko przypalam, o wtedy tak to jest taka plecionka rozszapieżona troszeczkę. Oj, nie mogę złapać. O. I teraz łapiemy, przekładamy przez oczko plecionkę. O, mam przełożoną. Długość tego to zależne jest od długości koszyczka. Zaraz zobaczycie dlaczego. O. I po prostu najzwyczajniej to po prostu zawiązuję. Można podwójnym węzłem, żeby ten węzeł był troszeczkę grubszy, wtedy łatwiej jest. A ja Wam pokażę tu na pojedynczym. O, i zsuwam węzełek tutaj do końca. No. I gdzie ja tą zapalniczkę schowałem? Tutaj mam już. Moment. Gdzieś ją tu rzuciłem. Mam. Przypalę znowu. O. I teraz zobaczcie. Nawlekam to na żyłkę, trzymając w ten sposób. Nawlekam żyłeczkę.
No, ja nawet w okularach to już słabo widzę, wiecie. O, jest zawieszona na żyłeczce, tak? I teraz Wam pokażę, w jaki sposób. Zrobię to powoli, żebyście dokładnie mogli widzieć. Często gęsto koszyczki nie mają tutaj tego krętlika, tak? Jest tylko to. O. No nie mogę tego podnieść. I teraz zobaczcie, przekładam przez te oczko. O. Przekładam przez oczko i zobaczcie. Rozdzielam to w ten sposób. Przekładam. Tylko jak jest krętlik, to uważajcie, żeby później łatwo było zdjąć, żeby właśnie w ten sposób zaciągać. O. I zobaczcie, i jest gotowy feederlink. To się nic nie plącze, absolutnie. Tu o zestawie końcowym nie będę Wam mówił, bo to według każdego, według uznania, jak to tam lubi. Jeden lubi po prostu na końcu tu mieć agrafeczkę, tak? I inny robi to na skrętce, ale o skrętce było już tyle filmów, że ja nie będę o tym mówił. No ale teraz tak, każdy powie, no tak, ale jak to zaraz koszyczek zmienić, tak? No, zaraz Wam pokażę, jakie to jest proste. Zobaczcie, łapię tutaj, gdzie ten węzełek był, tak? Jeszcze raz pokażę. Może tu bliżej, o, pokażę. Za ten węzełek. Tak złapię, pociągnę, tak? I przekładam to ponownie. O. I koszyczek jest uwolniony. Bardzo proste, bardzo szybkie w wykonaniu. Kosztuje to grosze i naprawdę nic tu się nie plącze. Ja w ten sposób od lat łowię i jeżeli łowię z feederlinkiem, bo najczęściej to łowię na zwykły paternoster, na sztywno i mi się to naprawdę spisuje. No jak sami widzieliście, jest to bardzo prosta sprawa. Spisuje się to naprawdę dobrze, także polecam Wam wszystkim spróbować przynajmniej zastosować taki feederlink i samemu sprawdzić, jak to będzie się sprawowało w trakcie łowienia. Tak. No, zapraszam do oglądania mojego kanału, do subskrybowania. No, będzie więcej różnych takich no, moich pomysłów. No to akurat nie jest mój pomysł, ale ja chciałbym po prostu Wam to przekazać, tak żebyście to poznali, bo nie widziałem tego na żadnym polskim kanale. Powiem tak, że ja to stosowałem pierwszy raz w życiu już, ja wiem, z 25 lat temu albo i później, wcześniej. No a tutaj na niemieckim kanale właśnie <laughs> pokazali coś takiego, nie? Dlatego przyszło mi do głowy, żeby Wam to pokazać. No, także trzymajcie się, życzę Wam wszystkim sztywnej linki i samych okazów.